Że ja na to wcześniej nie wpadłam, od teraz 500 kropek podkładu to nie jest już żaden challenge. Zobaczyłam to u tej dziewczyny i oczywiście, że muszę to zrobić. Zacznijmy sobie od czoła, bo myślę, że może być najłatwiej z racji tego, że jest po prostu płaska powierzchnia. Teraz chwila prawdy, czy to się w ogóle uda. Nie jest źle, ale może muszę być bardziej precyzyjna i może jednak właśnie odwrócić to moje narzędzie w drugą stronę. I może jeszcze dodatkowo trochę delikatniej to ściągać. No, powiem szczerze, że podoba mi się. Podoba. No i tutaj coś znowu nie wyszło. Ale dobra, ja pracuję z tym, co mamy i po prostu to dokończę. Już teraz mniej więcej też wiem, jak powinnam to robić, że tylko te przylegające części smarować. Może nie do końca wiem, jak powinnam to robić. Czy ja mam wracać do challenge? Dajcie znać.